Hej, pisaliście mi, żebym zrobił w Melon Playground banana. Jeden widz napisał 5 dni temu, żebym zrobił właśnie banana. No i ja zrobię banana. No to jest taka sama sprawa jak z melonem, tylko że robimy to z jabłkiem. No i kręcimy nim w wodzie. Ale mogę jeszcze wam pokazać dwie różne inne rzeczy. Takie sekrety, że możecie sobie porobić na przykład z różnych tych owoców, różnych owoców możecie sobie porobić różne inne owoce. Ale pokażę wam, jak zrobić owoca, którego nie da się zrobić z tych, wiecie, z tych, które są tutaj. Więc bierzemy sobie teraz oto. Oj, nie regener, bo regener by go odrodził całego. Tylko oto. No i bierzecie. No i tak jak już wam pokazywałem, bierzecie sobie B, B, A, N, A, N. No i tutaj macie, znaczy jakieś jeszcze inne rzeczy mam porobione, ale tutaj możecie sobie spełnić te banany. I pokażę wam, jak zrobić sobie takiego innego. Patrzcie, bierzecie sobie melona i pokażę wam, jak zrobić tego. Kurde. Nie jagody, tylko te winogrona, czarne winogrona. Bierzcie tak i dajecie mu to. Wirusa mu dajecie. Może będzie trochę taki popękany po nim. No ale patrzcie, będziecie mieli teraz tego. I jeszcze z drugiej strony. Patrzcie. A sorry, że tak ta woda jest taka głośna, ale no chyba wolicie z dźwiękiem niż bez dźwięku. No i macie winogrona trochę takiego popękanego, no ale jest. No to także tak jeszcze dodatkowo. Zapomniałem go w sumie zapisać, a już go zabiłem. No więc wy wiecie już, jak je zapisywać. No to chyba na tyle w tym odcinku. Bardzo krótki odcinek. Do następnego. Pa.